Cześć! Kto by sobie wyobrażał, że w styczniu przyjdzie mi kosić trawę przed domem, no ale tak, pogoda wiosenna, czysto czternaście stopni. E, przy okazji chciałbym zaprosić Was na rybomanię właśnie w tym roku, dwunastego czternastego luty, e, właśnie w Poznaniu. Razem z całym teamem Nash Tackle Polska i z główną gwiazdą tegorocznej edycji, e, Alanem Blair. Co więcej, razem z Alanem Blair będziecie mogli zobaczyć mnóstwo nowości serii Black Ops Scope, dużo nowości przynętowych. No więc co, tak pokrótce, ja muszę wracać do roboty, póki mnie żona nie zobaczy. Do zobaczenia właśnie tam, w Poznaniu, dwunastego czternastego luty. Nie zapomnijcie, Nash Tackle Stand.